Kiedy jedziesz samochodem, włączaj edukacyjne programy audio. Nigdy nie włączaj w aucie muzyki ani radia. Jeżeli używasz samochodu w celach zawodowych, spędzasz za kółkiem od 500 do 1000 godzin rocznie. Jest to odpowiednik 3 miesięcy pracy na etacie. I jest to też odpowiednik jednego albo dwóch pełnych semestrów na uniwersytecie. Tyle czasu spędzasz w samochodzie, jeżdżąc z miejsca na miejsce. Jeśli w tym czasie będziesz słuchać programów edukacyjnych, to tak jakbyś ukończył pełen kurs na uniwersytecie. Kurs wybrany przez ciebie i całkowicie dostosowany do twoich potrzeb i zainteresowań. Możesz zostać jednym z najwybitniejszych i najbardziej kompetentnych specjalistów w swojej dziedzinie, jeśli każdą swoją podróż wykorzystasz na naukę, zmieniając swój samochód w mobilną salę lekcyjną, swoisty uniwersytet na kółkach.